Najbliższy rok ma szansę stać się punktem zwrotnym dla polskiej energetyki. Pod warunkiem jednakże przygotowania długofalowej, konsekwentnej i przede wszystkim odpowiedzialnej strategii klimatyczno-energetycznej. Strategii, która wpisze się w główne założenia European Green Deal. Europejski Zielony Ład w Polsce to temat przewodni tegorocznego szóstego już Kongresu Energetycznego we Wrocławiu. Kongresu, w trakcie którego zrealizujemy 2 dni debat, dyskusji, wykładów z udziałem najważniejszych ekspertów, autorytetów w dziedzinie energetyki w Polsce i za granicą.
Europejski Zielony Ład miał być remedium na światowy kryzys klimatyczny. Pomimo faktu, iż realizacja jego celów jest ambitna dla wielu państw, ma on szansę stać się trampoliną wybicia z postcovidowego spowolnienia gospodarczego. Na VI Kongresie Energetycznym we Wrocławiu będziemy zastanawiać się, jakie są warunki realizacji European Green Deal w praktyce. Postawimy pytania o to, czy gaz ziemny może być paliwem przejściowym w transformacji energetycznej, czy technologie wodorowe przyspieszą rozwój OZE oraz umożliwią magazynowanie energii, oraz na jakich zasadach i kiedy może odbyć się colexit. Zapraszamy do udziału w najważniejszym wydarzeniu energetycznym w Polsce.